Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć i wyłączyć aktualizację z naszego systemu, która wykonuje się automatycznie na telefonie MOTOROLA Moto G57 Power. Na początku musimy przejść do ustawień naszego urządzenia. Tu zjeżdżamy w dół do zakładki Aktualizacje systemowe. W tym miejscu mamy inteligentne aktualizacje, które możemy wyłączyć, wybierając opcję wyłącz, aby nasze aktualizacje nie wykonywały się same, tylko my będziemy je wykonywać poprzez sprawdzanie aktualizacji, a następnie pobieranie ich. Możemy też włączyć tę opcję, aby nasze aktualizacje pobierały się same i w międzyczasie wybieramy sobie od razu, między którymi godzinami mają się rozpoczynać oraz w jakie dni mają się, w jakie godziny mają się tutaj rozpoczynać, albo możemy samodzielnie podać też godziny, w których mają się one wykonywać. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!